Jak mówić, żeby dzieci nas słuchały? Cześć, jestem Zosia, jestem mamą dwójki dzieci. Jeśli jeszcze mnie nie obserwujesz, kliknij w czerwony przycisk przy moim zdjęciu profilowym. No właśnie, jak mówić, żeby dzieci nas słuchały? Przeczytałam jeden z najbardziej cenionych i najbardziej znanych poradników rodzicielskich na świecie, żebyście wy nie musieli, ale tak na serio to zachęcam. Podzielę się z wami najważniejszymi rzeczami, jakie od paru miesięcy stosuję już w kontaktach z moim starszym dzieckiem. Część pierwsza, radzenie sobie z trudnymi emocjami u dziecka. Jeśli jesteście rodzicami, to na pewno znacie tę sytuację, kiedy dziecko jest owładnięte emocjami, trudnymi emocjami, złością, gniewem, dziecięcą rozpaczą i bardzo często w takich sytuacjach no nijak nie można do tego dziecka dotrzeć. Według tej książki powinniśmy postępować według czteropunktowego schematu. Po pierwsze, słuchać dziecka z uwagą. Niech nam się wypłacze w rękaw, niech podzieli się tym, co go trapi. Punkt drugi. Zaakceptuj uczucia dziecka słowami. Czyli na przykład powiedz, rozumiem. Pomóż dziecku nazwać te uczucia, jakie przeżywa. Powiedz, to frustrujące. To musi być okropnie irytujące. Musi cię to strasznie denerwować. I punkt piąty, jeśli na przykład dziecko bardzo chce dostać jakąś rzecz, której w tym momencie nie może dostać, to zamień jego pragnienia w fantazję. Powiedz, bardzo chciałabym Ci kupić tą zabawkę. Ogromnie bym się chciała nią z Tobą pobawić. Fajnie by było, jakbyśmy mieli gar złota albo worek ze złotem, który nigdy się nie kończy, prawda? Moglibyśmy kupić wszystkie zabawki świata. Co wtedy byś chciał, żebyśmy kupili? Ja Ci zaraz powiem, co ja bym chciała, bo uh, lista jest długa. W tym poradniku dużo się też mówi o tym, żeby nie zasypywać dziecka pytaniami, bo jak dziecko wpada w histerię, jest w silnych emocjach, to naprawdę nie potrafi na te pytania z głową sensownie nam odpowiedzieć. Szczególnie jeśli mamy do czynienia z malutkim dzieckiem, z dwu, trzylatkiem. I wtedy, jeśli chcemy się dowiedzieć, co się stało, czemu to nasze dziecko jest nie w humorze, co je trapi, zamiast pytać, co się stało, możemy powiedzieć: widzę, że od rana jesteś nie w humorze. Widzę, że coś cię smuci. I po prostu poczekać, aż dziecko chwyci tą przynętę i otworzy się przed nami. Była tam też opisana całkiem fajna strategia, żeby dać rozzłoszczonemu dziecku kartkę i długopis i powiedzieć: masz, narysuj tą złość. Narysuj to, co czujesz. I jak dziecko zacznie rysować tą swoją złość, możemy spojrzeć i powiedzieć: o, tak bardzo? I jakoś pociągnąć ten temat dalej. Ja wiem, ja naprawdę wiem, <laughs> będąc mamą dwulatka, wszyscy wiemy, jak dzieci w tym wieku potrafią się zachowywać i ja wiem, że czasem te emocje dziecka mogą się nam wydawać nieprzystające do rzeczywistości. Możemy uważać, że dziecko troszeczkę przesadza, nie mieć dla niego tej empatii, no bo naszym dorosłym okiem to, co się stało, że na przykład ten banan na podłogę spadł, no to nic takiego się nie stało, wystarczy go podnieść, umyć i zjeść, albo nawet już powiedzmy, że dać nowego. Ale dla dziecka to może być naprawdę przytłaczające uczucie i to, co mi pomogło w takich sytuacjach zachować dystans do tego swojego oceniania zachowania malucha i wykazać się większą empatią, to jest to, co właśnie opisali w tej książce, wyobrażanie sobie emocji, silnych, negatywnych emocji u malucha, jak siniaków na jego ciele. I po prostu zrozumienie, że te emocje wymagają tyle samo dużo troski od nas, rodziców, co takie Prawdziwe siniaki, prawdziwe ranki na jego ciele. Jeśli jesteście ciekawi, co jeszcze wyczytałam z tej książki, jak mówić, żeby dzieci nas słuchały, to serdecznie zachęcam do zaobserwowania. Widzimy się w następnym filmie. Cześć i czołem.